Yo, siemano! Dzisiaj gram Skibidi Toilet Tower Defense. Pierwszy raz nagrywam na moim YouTubie, na gamingowym. Okej, a nie o to chodzi. Kto jest lepszy? Ninja czy Dark Speakerman? Ludzie mówią, że Dark Speakerman jest lepszy, albo Ninja jest lepszy. O, i ważna wiadomość. Mam dwa ninja, więc dla mojego kolegi sorry. Okej, ale nie o to. Kto jest lepszy? Dowiemy się. Oczywiście gramy na Palm Paradise. No i zaczynamy. trzy, dwa, jeden. Mapa oczywiście bierzemy harda. Dobra, więc zacznijmy epic z ninją, bo ja... Ym, ja chyba nigdy nie stawiałem ninży, bo to jest mój, bo to jest od Krzysia, więc postaw od mojego kolegi. Więc zobaczmy, jak on zadziała. Uuu, nawet robi robotę, ja zdaję. sto damage. Sekunda, no to trochę słabo. A do którego wave'a mogę z nim wytrzymać? Nie wiem, wie... Kurna, ale on drogi jest! Boże, ja będę musiał sprzedać nerkę, żeby go upgrade'ować. To poczekajmy na... To poczekajcie, to poczekamy na pieniądze. Dobra, problem. Jedna już poszła. Ty, jakaś toaleta. O, tu jest ta toaleta. Boże. Tak długo się czeka na jego upgrade. Dawajcie mi dwieście dolarów. Nie, nie, nie. Skip wave. Ja potrzebuję... Ja pieniądze potrzebuję. Jest nareszcie pierwszy upgrade. trzysta! Boże! Co to za inflacja? Nie będę, to, ja nie będę płacił trzysta złotych. Boże! Dobra, może postawimy tego naukowca, bo za chwilę zbankrutujemy. Eee, no i teraz chwilę poczekamy. Dobra, nie wiem, co mam zrobić. Postawić kolejnego naukowca, czy upgrade'ować go? No, nie chcę sprzedać mojej nerki, więc upgrade'ujemy go. Boże, no szybciej zarobić. Okej, okej, za chwilę będę mógł trzy, dwa, jeden, okej, boom. To to na tyle na razie. Ile on z pięć, nieźle. O, tam, tam ma ta taka poleciała. Okej, widzimy się za kilka sekund. Dobra, powróciłem, no i sprzedałem mojemu kolegowi nerkę, bo musiałam go upgrade'ować, więc upgrade'ujmy naszego ninja do sześćset! Co to za inflacja? To jest gorsza inflacja niż em, w Rosji. Postaw kolejnego naukowca, no i teraz poczekamy chwilę. Jakieś...
Ale szybko zabieram pieniądze. Widzimy się za kilka sekund. Jest. Upgrade'ujemy go. Level pięć. Dobra. Postawmy teraz kolejnego ninja tu. I kurna, zapomniałem, jaki on drogi jest. Boże, przyznam, ninja to dobra postać, tylko się tak uzależniłem od Dark Speakermana, tutaj go mam, że po prostu zapomniałem, jaki drogi jest ninja po prostu. Święta Matka Boska. Więc... O. O, świnki morskie, mogę upgrade'ować go na max. Nie, zużyłem. Przyznam nie, jak moi koledzy mogą z nim wytrzymać. To jest taki on taki drogi. Dobra, jest teraz wave dziesięć. No i przyjdzie... O, zapomniałem, że dwa bossy przychodzą. I możemy go upgrade'ować? Nie, nie możemy. Możemy teraz. Boże, tak... Co? Co jest? Okej, nie wiem, co tam się stało, ale... Jeden boss prawie pokonany. Nie no, ten challenge będzie bardzo prosty. Postawmy kolejnego ninja cameramana. Przyznam, ten filmik będzie bardzo długi, ale żeby nie było, żeby nie był taki długi, to trochę go skipniemy. O, i fun fact. Nazywam się Denis. Po prostu mówię, nazywam się Denis Doloris. Więc jak gracie Robloxa, to dodajcie mnie. I nas, ju, następny raz, jutro może, zaproszę dziesięć, zaproszę pięciu was, no i pogramy na Nightmare'ze. Więc teraz czekamy. Kilka lat. O, i jest teraz wave dwunasty. Widzimy się za kilka lat. Dobra, chyba przegramy. Jest, jest teraz wave czternasty, no i... O, nawet dobrze nam idzie. Nie no, my to chyba wygramy. Nie no. Okej, ja tak myślę, że przeżyjemy do wave'a dwudziestego. Tak się mi wydaje. Ym... Tak, my to wygrywamy. Skip wave. Czy to będzie dobra decyzja? Okej, to będzie bardzo dobra decyzja. Okej, ja, może weźmiemy na autoskipa. A stop nie możemy. To chwilę poczekamy. Dobra, jest wave siedemnasty, no i... Chyba teraz przegramy. Nie wiem, popatrzmy. Nie, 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 tego nie mogło być. My to, my to wygramy. O my gy.
Nie no, jak my to prze... Okej. Na razie nie wiem, czy my wygramy, czy nie. Nie wiem na razie. Więc widzimy się za kilka sekund. Dobra, jedna toaleta była przepuszczona, ale chyba nie zginiemy. Tak mi się wydaje, więc skip wave. Chyba to była głupia decyzja, ale mnie to nie obchodzi. Yy, dobra. Auto skipa włączamy, bo nic nie... bo na razie jest bardzo prosto. Okej. Nie no, to jest całkiem prosto. Ta runda teraz jest bardzo prosta. Widzimy się za kilka sekund. No. Okej, nie jest... A w ogóle gdzie jest ten glass toilet? To zajmie jeszcze długo, ale... O Boże, co ja zrobiłem? Nie no, my zginiemy, więc postawmy kolejnego ninja. Tutaj e, upgrade'ujemy go szybko. Teraz więc krzy... Kram kolejnego ninja. Szybko upgrade'ujemy. No nie, coś musimy zrobić. Czekajcie, my tego nie możemy przegrać na dwudziestym pierwszym. Więc postawmy kolejnego ninja. Dobra, ja tu jestem bardzo... Okej, my tu post- musimy postawić najwięcej ninja. Okej, ich musimy podtrzymać. Więc postawmy może ninja tu i drugiego za chwilę postawimy. <sighs> Dobra. A to teraz postawmy ninja. Bo ten już... Nie no, my to... O Boże, ile to zajmie nam? Ile mamy w ogóle H P? Te miasto ma... Okej, ma to pięćset, ile to zada? Nie wiem, ile to zada. Ale... Okej, my za chwilę z... zginiemy. Okej, tego przedajmy. I postawmy... Okej, dlaczego tutaj nie postawiłem? Tu mogłem postawić. Ninja. Okej, kolejnego trzeba postawić szybko. Um, o, nie, nie, myszka, myszka, gdzie, gdzie jest? Jest, jest, jest. Mam za dużo. Okej, mam za dużo. Um, Okej, my to tu możemy jednego przedać i tu. I szybko, gdzie jeszcze? Okej, tu postawmy jednego. I...
Okej, my to... Nie, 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 nie. Nie muszę przejść, nie, nie, nie. Tak, kręć się, kręć się. Chwila, a jeszcze ci dwaj! Yy, Okej, to musimy... Proszę szybko jakiś naukowiec sprzedać. Postawić kolejnego, postawić kolejnego. Boże, ale się trudno nagrywa i gra. Nawet... Nie! Nie, przegraliśmy to, przegraliśmy to, przegraliśmy to. Nie! O, my, omyg. Okej, ekipo. Prawie przegram, przegramy. Ale nie tak szybko jak ja to. Musimy ich przejść tam. Nam nie będą potrzebni, mamy dużo kasy. I tam jednego postawmy. I jeszcze gdzie byłoby dobre? No tu by byłoby dobrze. Mam tylko dwa glass toilety. Poczekajcie. Okej, no zabijałem ich nawet szybko. No, my to, my to prze, przejdziemy. Skip wave'a. O stop, okej, nie no. Ja, ty, ja tych muszę prze... Nie, nie, nie. Nie mówcie, nie mówcie mi. Przeżyliśmy. Okej, nowy plan, postawmy... A skasowałem ninja i postawmy teraz tutaj. Okej, nadchodzą. Ja na chwilę, pójdę, ja na chwilę, na chwilę pójdę do kibla. Po prostu muszę. Zapomniałam nagrywać, przepraszam, więc yy, postawmy tutaj ninja. I go upgrade'ujmy. Czekaj, co ja miałam wziąć? Okej, nie obchodzi mnie już to. Musimy... Fuck. I postawmy kolejnego ninja, żeby było tak trochę fair. Max level. Gówno dało. Przydajemy ich obu. Boże, mój telefon! Dobra, debilem takim jestem, ale skip wave. Oni najbardziej... Nie. Boże, wydałam. Dobra, nie wiem, czy to dobry pomysł, bo ja przydam wszystkie i tu najbardziej postawiam. Przydajmy naszych naukowców, bo potrzebujemy pieniądze, ale chyba to była głupia decyzja. I postawmy jednego, możemy go upgrade. Dobra, upgrade'ujemy go. Okej, mogę kolejny... Okej, mogę go znowu upgrade'ować. Nie no, bardzo dobrze nam idzie chyba. Dobra, nam dobrze nie idzie.
Okej, bardziej przydajmy tego. I widzimy się za kilka sekund. Dobra, nie możemy przegrać. Przedajemy ich szybko. Tego, em, tego szybko stawiamy, stawiamy. Em, em, Boże, Boże, w- stawiaj się! Nie, nie, nie. Nie, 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 proszę, proszę, proszę. Nie no. Przegraliśmy. Więc przegraliśmy na wave'ie dwudziestym trzecim. Słabo, ale zapamiętajcie, jeszcze mamy Dark Speakermana, więc ciekawe, jak on sobie poradzi. Em, To na tyle. Subskrybuj po więcej.